Diano, jest godzina 11:30, 24 lutego. Właśnie wjeżdżam do Ryblaski-Zdroju. 5 kilometrów od granicy z Ukrainą, poza tym literalnie pośrodku niczego. Naprawdę nigdzie indziej nie widziałam tylu drzew. Może Robert miał rację, że mały wyjazd z Warszawy dobrze mi zrobi, chociaż słowo daję, nie mam pojęcia, po co tu wracać. Jest ciemno. Drzewa otaczają was niczym gęste, organiczne kolumny.
Gabriel budzi się w tej swojej wannie wypełnionej poduszkami.
Macie wrażenie, że im dalej idziecie, tym się robią wyższe?
Ten rezonans, który ma w sobie ten melancholijny, tak zaczyna się do niej przebijać, kiedy właśnie jest sama ze sobą.
Wcześniej, gdybyście poświecili latarką do góry, zobaczylibyście prawdopodobnie ich korony.
Jakaś istota zamieszkuje to miejsce.
Teraz snop światła natrafia tylko na ciemność.
Spokojnie, po co te nerwy? Weźmy, usiądźmy, napijmy się piwa.
Jest jakby ciszej.
Wspomnienia w poprzedniej nocy nie są przyjemne.
Może też dzwonię po pogotowie.
Zanurzacie się znowu między drzewa. Zaczynasz słyszeć paniczny, przyspieszony oddech.
Więc być może wynajmuję cały parter wraz z tą piwnicą, którą mogłam sobie przerobić na legowisko i laboratorium.
Niestety szklanka była pusta.
I teraz kurwa ścierwo, masz za swoje. <laughs> Żryj! Żryj, kurwa!
Na pewno głowa będzie boleć.
Kim jesteście?
Może dla bezpieczeństwa nie zbliżaj się do naszego znaleziska.
Zabierajmy się stąd!
Natrafiliśmy na jakieś, kurde, okultystyczne tematy.
Wracamy już! Zatruty zdrój. Kronika Wampira Maskarady 5. edycji na ryzyku narracyjnym od 26 sierpnia.